Cześć, z tej strony Kuba, a to jest powrót do gry WWE 2K15, a dokładniej do trybu Showcase. Rywalizacja pomiędzy Markiem Henrym oraz jego ofiarami, czyli Hall of Pain, jest cały czas kontynuowana i czas na odcinek, który definitywnie zamknie tą serię oraz zakończy rządy Marka Henry'ego na Raw oraz SmackDown. Jesteśmy na WrestleMania 29 i czas na walkę Marka Henry'ego z Rybackiem.
From Silsbee, Texas, weighing
Jest to 2013 rok i trochę mnie zaskoczyło, że właśnie ta walka w tym trybie się znajdzie, bo akurat wtedy Mark Henry, no nie ma, wow, co się oszukiwać, że nie był już takim gigantem, który dosłownie niszczy wszystko, maszyną do destrukcji. No cóż, czy dzisiaj ból będzie siał dla Rybacka, czy może odwrotnie? Ale naprawdę, w tej grze jeszcze nie miałem przyjemności wam pokazać tej areny WrestleMania, ponieważ jest ona w DLC, ale naprawdę jest wyśmienita, fajnie w końcu będzie zagrać na jakiejś innej arenie niż tylko WrestleMania 30. Feed me more, the big guy is here! Dobrze, Ryback wtedy nadchodzi. Trochę akurat podczas oglądania tej WrestleManii czułem taki niesmak, że Ryback nie walczy z Big Showem, który walczył przeciwko The Shield wraz z Randy Ortonem oraz Sheamusem, tylko właśnie z Markiem Henrym. Według mnie powinno to być co innego. Według mnie ta karta na WrestleMania powinna wyglądać trochę inaczej. W walce wieczoru nie powinien ponownie walczyć John Cena z The Rockiem, lecz zdecydowanie powinno dojść do walki trzech rywali. Mowa tutaj o pojedynku Johna Ceny, The Rocka oraz CM Punka, Triple Threat Match o mistrzostwo WWE. Undertaker może z Brockiem Lesnarem by dostał walkę, kto wie, może nawet streak by nie został zakończony, ale naprawdę pięknie ta arena się prezentuje, więc pójdę sobie tam, o ile sędzia nie wyliczy nas pozaringowo do 10, bo count out, no to nie ukrywam, że zbyt dobre rozwiązanie nie jest, więc widzimy teraz Marka Henry'ego, który jest tu na stage'u. No zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale wtedy miał mieć Ryback ten swój WrestleMania moment, wielki shell shock na wielkim Big Show'le. Wykonał go po walce, co pewnie będzie zaraz odwzorowane na Marku Henrym i elbow drop. Wow, ależ łokieć wbijający się w klatkę piersiową Rybacka, no niesamowite, niesamowita siła, jest już 7. No Henry wolno biega, patrząc na to, że to jest super heavyweight, więc będzie count out? Nie, dobra, wszystko jest w porządku, nawet nie 8, a my już jesteśmy, no dokładnie tak, w obrębie ringu, więc szkoda, że wtedy Ryback nie dostał walki z Big Showem, tylko z Markiem Henrym, ale WWE to postanowiło zupełnie inaczej rozegrać i ależ teraz przepiękny, zmodyfikowany Power Slam, taki Tilt-A-Whirl Slam połączony z Side Slamem, jeszcze Power Slamem, jakkolwiek by się to nie nazywało, akcja ta po prostu rządzi, tak jak Ryback oraz jego zasady. Więc dobrze, może tutaj na samym początku Seth Rollins, to jest taki akurat news, Wrestling Observer i Laster czy jakoś tak, poczekajcie, aż sprawdzę nazwę. W każdym bądź razie ten serwis informacyjny, który zajmuje się najnowszymi doniesieniami, jeżeli chodzi o świat WWE, to jest dokładniej Tak, Wrestling Observer Newsletter potwierdził, że akurat na WrestleMania lub nawet w 2015 minionym roku, kto wie, może nawet na samym SummerSlam dojdzie do rywalizacji i ostatecznie do walki Setha Rollinsa z Triple H'em. Ja wam powiem, że naprawdę taka rywalizacja jak dla mnie, czy byłoby to spełnienie marzeń? Może nie, ale coś fajnego, patrząc na to, że faktycznie Triple H, no widzi w Sethie Rollinsie drugiego swojego następcę, drugiego Triple H'a, nawet wykonuje, o, Shellshock w drodze, ale mnie to nie obchodzi. Wykonuje nawet Rollins teraz jako finishera, po tym jak Curb Stomp został przez WWE częściowo zabroniony, no pedigree, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale tak jak ja mówiłem, walka Rollinsa z Triple H'em i definitywnie Rollins wtedy by przejął pałeczkę po Triple H'u. Jest takie przysłowie, kto ma dużo, chce mieć więcej, a teraz Mark Henry musi poderwać bark i ta walka nie kończy się w taki sposób, zakończy się winny, a Objective to bić do krytykalnych obrażeń Rybacka. Często skupiam się na komentowaniu, a nie na graniu, jednak teraz mamy najsilniejszy rzut świata, czyli World Strongest Slam 1, 2, jednak nawet nie 2, a załóżmy, że Mark Henry po prostu, dobra, puściłem pin, ale załóżmy, że Mark Henry, no niestety tej walki jeszcze nie wygrał, ponieważ Ryback po prostu podniósł bark i overhead belly to belly suplex. Więc no naprawdę zobaczyć takie coś, aczkolwiek który byłby to moment przełomowy, kiedy Ryback, nie Ryback, tylko Seth Rollins oczywiście chciałem powiedzieć, no obróciłby się przeciwko Triple H'owi, a może inaczej, Triple H obróciłby się no przeciwko Sethowi Rollinsowi, przechodząc face turn, bo jakoś w Sethie face'a nie widzę, choćby no przez to, że faktycznie obrócił się przeciwko The Shield. Chyba że ten, co zniszczył The Shield, ponownie by The Shield przywrócił do życia, ale naprawdę świetny moment był na gali Payback podczas walki o mistrzostwo WWE świata wagi ciężkiej, ależ Spinebuster DDT kontra Reversal DDT od Marka Henry'ego. Taka walka, no, musi kiedyś mieć miejsce, ale na pewno nie na WrestleMania, jak coś to na Survivor Series lub SummerSlam, bo nie ukrywam, że byłoby to coś fajnego, ale zobaczymy, co faktycznie przyszłość przyniesie. Druga opcja, jeden akurat widz zaproponował mi, że może w WWE 2K16 w trybie Showcase, o ile będzie, a doskonale wiemy, że będzie, oprócz rywalizacji z Austinem, może być rywalizacja Johna Cena z grupą Nexus w roku 2010. Rozpoczęcie na Raw w walce z CM Punkiem, kiedy to całe, można by powiedzieć, że cały roster wraz jeszcze z Bryanem Danielem, znaczy, no, Danielem Bryanem, kurde, chciałem powiedzieć, że z Bryanem Danielsonem, ale wtedy to on już nazywał się jako Daniel Bryan i był gościem z NXT. Cały roster pierwszego sezonu NXT, chyba cały, bez wyjątku, zadebiutował, obtoczył ring po walce, w trakcie chyba walki nawet Johna Cena z nikim innym jak zamaskowanym Straight Edge Warriorem, wtedy jeszcze CM Punkiem, jeszcze Serena była obok niego oraz Luke Gallows. To były niesamowite czasy.
I wtedy zniszczyli Cenę, zniszczyli cały ring. Jeżeli by do tej rywalizacji doszło, pierwsza scenka w tej rywalizacji, to byłoby coś niesamowitego.
I think it's shocking Ryback was able to equal him on the bench press. Henry's the world's strongest man.
Byłoby to spełnienie marzeń, jeżeli chodzi o odwzorowanie ich debiutu.
There's a lot of ego that goes along with that.
No bo nie ukrywam, że nie wyobrażam sobie, jakby to właśnie wyglądało.
Ryback is just whipping Mark Henry into the corner.
Dobrze. Bearhug definitywnie obił Rybacka.
And the powerhouse Ryback now stalking the world's strongest man and King.
Ale to on rzuca Henry'ego prosto w narożnik i czy będzie meat hook clothesline?
Mark Henry may have met his match. Not about that. 3 wonderful months. Who can stop or even slow down Mark Henry?
Wszystko na to wskazuje, publiczność czantuje feed me, kurde, feed me more!
Whoa, look at this! The put Mark Henry flat on his back.
Język się zaplątał, tak jak Ryback.
Can Ryback capitalize? Can the big guy capitalize?
A może Mark w sieć Rybacka lub na odwrót, zobaczymy.
Tell by the look in Ryback's eyes, he's ready to end this match.
Fani są w koszulce CM Punka, Ice Cream Bar Attire, jednak jego to nie obchodzi.
Ryback is stalking Mark Henry. Is he going to be able to do this, King? Is he going to be able to get that 400-pound frame up on his shoulders for Shell Shock?
Czyżby to był Shellshock?
Shell Shock coming up, and I can't believe it.
Niemożliwe, Shellshock?
He's got him.
Co za siła, panie i panowie, co za siła!
He's got him. Mark Henry is Oh, Mark Henry grabbed the top rope.
Uhu! Ryback przygnieciony Markiem Henrym, całą jego siłą, całą masą ciała.
Now both Ryback and Mark Henry are down. Oh, my God, what's going to happen now?
No i mamy Rybacka teraz przypiąć i wygrać poprzez pinfall, ale nie, no kurde, zmieniamy skrypt, niczym jak w grze Legends of WrestleMania, no niesamowite. Och, ta walka zakończyła się poprzez przypięcie, poprzez zaciągnięcie rąk po tym upadku, a teraz World's Strongest Slam i mamy teraz 1, 2 oraz formalne 3. Mark Henry udowadnia wyższość nad Rybackiem i w tym stylu ta walka się kończy, tak jak widzimy.
Oh, wow. What an impressive victory for the world's strongest man.
Ale po walce był jeszcze Shellshocked. A z tego, co widzę, no tutaj akurat tego nie odwzorowali, bo to jest scenka kończąca oraz celebracyjna Marka Henry'ego. W kilka sekund cała jego destrukcja została tak naprawdę podsumowana. I na tym ten tryb się kończy. Jakbym ocenił tryb Hall of Pain? Jak dla mnie rywalizacja była naprawdę fajna. Super scenki, super walki. Co tu dodać? Mark Henry jest po prostu Terminatorem. Są plotki, że zakończy karierę na WrestleMania 32 w swoim domu w Teksasie. Czy to będzie prawda? Przekonamy się w najbliższych kilkunastu miesiącach. Jak dla mnie Mark Henry powinien kiedyś jeszcze dotknąć jakiegoś pasa WWE. Następna rywalizacja to jest Path of the Warrior i kariera Ultimate Warriora wkroczy w grę. Do usłyszenia, pozdrawiam, trzymajcie się ciepło, cześć.